Mimi, Hopi oraz Gibaczek to małe ludziki z gliny. Wymyśliły je dzieci w przedszkolu. Mimi została zrobiona przez sześcioletnią Beatę. Hopiego stworzył Jaś, a Gibaczka ulepił Kevin. Przedszkolaki bardzo lubią bawić się razem i mają zawsze dużo świetnych pomysłów, a ich gliniane ludziki potrafią robić naprawdę dziwne rzeczy. Gibaczek jest bardzo długi i tak szczupły, że gdy chodzi, jego ręce i nogi chwieją się na różne strony. Ludzik jednak wcale się tym nie przejmuje. Gibaczek jest spokojny i zanim coś zrobi, długo się zastanawia. Bardzo boi się pająków. Kiedy jakiegoś zobaczy, piszczy w niebogłosy, aż wszyscy muszą zatykać uszy. Hopi jest dużo mniejszy od Gibaczka. Wyglądem trochę przypomina piłeczkę. Nie może szybko biegać, ponieważ ma za cienkie i za krótkie nóżki. Potrafi za to wysoko skakać. Hopi lubi pomagać wszystkim. Ludzik jest przyjacielski i wesoły, a najbardziej na świecie uwielbia nowe przygody. Dlatego dzięki niemu trójka przyjaciół nigdy się nie nudzi. Mimi ma czerwone, kręcone włosy, które są zawsze potargane. Dziewczynka nosi krótką, różową sukienkę. Czerwonowłosa jest pełna energii i lubi robić żarty innym. Pakuje przez to swoich przyjaciół w kolejne kłopoty. Mimi bardzo kocha swojego różowego misia pluszaczka dziwaczka.